Witajcie. Zrobiły się cieplejsze dni, więc przyjechałem na wieś, na swoją większą działkę. No i tutaj troszeczkę te swoje egzotyczne rośliny obczyścić i doprowadzić do ładu. Zobaczcie, teraz ładnie wyglądają, ale przed chwilą wyglądały właśnie tak. Palmy i agawy po zimowaniu. Jak widzicie, trzeba je troszeczkę tutaj doprowadzić do ładu. I może trochę wypielić, wyczyścić im te donice. No to oczyszczone i podlane. No a po wyczyszczeniu wyglądają już całkiem fajnie. No jeszcze trochę tutaj jesiennych liści z lipy. No ale trochę karpusy i karłatki fajnie wyglądają. A tutaj widzę, że nawet pszczoła się nimi zainteresowała. Już chyba palm nie będę chował na ganek do domu. O, tutaj w tym takim przeszkleniu były trzymane. Tam mróz raczej nie wchodził. Też dwie agawy ovatifolie chyba. Whale Tongue. One też powinny być w miarę mrozoodporne, no ale nie trzymam ich na zewnątrz, tylko też razem z palmami. No i dodatkowo cytrusy, które jeszcze widzę, że tutaj ręcznie będę musiał doczyścić, bo się całe w jakimś... No niestety tam jest w tym obok tego przeszklonego kotłownia z piecem, więc dużo naleciało takiego właśnie pyłu. Kto ma piec węglowy, ten wie, jak to wygląda, jakie to są warunki. No ale została mi tutaj jedna limonella, no i jedna cytryna skierniewicka. No i do tego mam jeszcze figę brown turkey chyba. No i zobaczcie, jeszcze zostały z jesieni zawiązane owoce, no ale widzę, że już zaczyna się wybudzać. Więc cytrusy i figa na pewno będą musiały iść do pomieszczenia. No i jeszcze wykiełkowały jakieś śliwki chyba. Więc te śliwki sobie zostawię, żeby zobaczyć, co to z tego wyrośnie. No z jednej z tych palm je znalazłem. No i jak to wygląda? Te palmy mają już trachykarpusy, przynajmniej te z tyłu, 6 lat. Pieńki. To już takie fajne cebulki się powoli zaczynają robić. A te dwie pozostałe podobnie, zobaczcie. Kawał pnia. No i tutaj tak, którą pierwszą przesadzałem.
Też w miarę fajna. A tutaj z przodu dwie karłatki i one mają po 5 lat chyba. Więc niestety jak chcecie mieć palmy z nasion, no to trzeba się nastawić na cierpliwość. Plus taki, że początek uprawy dość prosty, trochę jak kwiatka doniczkowego. Ja je zimowałem i w mieszkaniu, no teraz na ganku na wsi. No i w miarę fajnie rosną, jak widzicie, więc tyle w tej aktualizacji. Ja Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach.